Dobry wieczór, witam Państwa gorąco, bo i czasy są gorące i przełomowe, także w sprawach dotykających każdego z nas, jak podatki. Stan rzeczy w tej mierze opisywaliśmy wielokrotnie poprzez losy ludzi, którzy do nas zwracali się o pomoc, bo czuli się bezsilni albo nawet niszczeni, jak mówili, przez bezdusznego fiskusa. Nie trzeba dodawać, że przedstawianie takich spraw nie przysparzało nam nigdy zwolenników w kręgach władzy. Kiedy więc niedawno zobaczyliśmy relacje z aresztowań urzędników Ministerstwa Finansów, nie mogliśmy nie wrócić do tematu.
Zaskoczenie byłego dyrektora departamentu czy też naczelniczki w ministerstwie, kiedy przychodzą po nich do pracy oficerowie Centralnego Biura Śledczego, musi być duże. Według prokuratury pierwszą łapówkę podejrzani przyjęli w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Ich miejsca pracy zostały dyskretnie przeszukane.
Układ, o jakim pisały gazety na pierwszych stronach, trwał od dziesięciu lat. Dwóch urzędników ministerialnych miało nawet wcześniej postawiane zarzuty prokuratorskie, co nie przeszkadzało im podobno w pracy ministerialnej oraz wydawniczej. W kręgach biznesu wiedziano, kto, jak i za ile umarzał należności podatkowe. Istniał podobno nawet cały system dochodzenia do właściwych osób, cennik i pośrednicy. Nie chcę się wierzyć, że to tak długo trwało i dopiero teraz pękło. Czy to prawda, co czytam?
No to prawda, niestety to prawda, pani redaktor. Można powiedzieć, że niedawno było takie powiedzenie, że jedna rzecz, która jest pewna, to śmierć i podatki, a ta sprawa zadała kłam temu, ponieważ okazuje się, że jak się ma pieniądze i się da odpowiedniej osobie pieniądze, to można tych podatków nie płacić, mieć je umorzone.
I stąd te, te nagłówki o mafii ministerialnej nie są pana zdaniem przesadzone.
Nie, nie, zdecydowanie nie. Co więcej, ta sprawa jest dopiero w początkowym fazie postępowania. To jest pewnego rodzaju układ pomiędzy przestępcami, pomiędzy prawnikami, pomiędzy biznesmenami, pomiędzy urzędnikami państwowymi. W tle jest też polityka, w związku z powyższym no, to jest olbrzymia sprawa.
Parasol, ów parasol, do którego jeszcze zaraz wrócimy, ale proszę państwa, jednym z zatrzymanych w tym spektakularnym zatrzymaniu Centralnego Biura Śledczego był Andrzej Rzet, były dyrektor Departamentu Systemu Podatkowego, który cztery lata temu wypowiadał się w tym studiu jako przedstawiciel ministerstwa i ekspert. Proszę zobaczmy.
Wykonywanie prawa nie powinno zbyt nadmiernie, niepotrzebnie szkodzić.
Święte słowa, proszę państwa, bardzo okrągłe, nie można się z nimi nie zgadzać, które dotyczyły sprawy pewnej firmy rodzinnej ze Śląska, która popadła w ruinę niekoniecznie zawinioną. Są przedstawiciele tej firmy i zobaczmy jeszcze fragmencik.
Złoty laur dla Idziego Pilarskiego, właściciela prywatnego zakładu w Wołczyniu, produkującego urządzenia dla górnictwa.
Za solidność i konsekwencje w rozwoju przedsiębiorstwa przemysłowego w rejonie typowo rolniczym.
Pilarski to brzmiało niegdyś w Kluczborku dumnie. Pan stąd z dziada pradziada, a teraz zbankrutowany, czy tak?
Solidnie pracowałem przez czterdzieści osiem lat. Przez czterdzieści osiem lat pracy. I zbankrutowałem przez urzędników, którzy ten zakład mi zajęli.
Kopalnie miały przejściowe trudności w płaceniu e, należności, więc urósł, urósł podatek V A T, ponieważ sprzedaż była bardzo dobra, sprzedawaliśmy do kopalni bardzo dużo, więc i podatek V A T był wysoki. Pieniądze były zapłacone, ale z dużym opóźnieniem.
Ale wyście już musieli szybko V A T wcześniej, od razu jak przyszła faktura, że, że kopalnia Wujek na przykład już to bierze, to wyście już musieli ten V A T,
Ale podatek V A T, tak, wystawiliśmy faktury. trzydziestodniowy termin rozliczenia V A T u do Urzędu Skarbowego.
czyli zanim były pieniądze, już musieliście ten V A T zanieść do urzędu.
Tak, tak.
I stąd po, powstało to.
Te zobowiązania. I zwracaliśmy się do Urzędu Skarbowego z prośbą o rozłożenie tych zobowiązań na raty. Były y, odmownie rozpatrywane te wszystkie prośby, a Urząd Skarbowy zamknął cały zakład, w którym znajdowały się maszyny zajęte i znajdowały się maszyny niezajęte.
Tato mi dał wszystko. Spełniał moje marzenia, bo było go na to stać. Nie tylko moje, ale mnóstwa dzieci. I spotkało go za to, że po prostu dalej pracuje, mimo że jest na emeryturze. On walczy, on ma w to w sobie taką siłę działania, że ja mu po prostu tego zazdroszczę. Jest dla mnie bardzo dużym przykładem.
Żonie weszli na emeryturę. I ja byłem bez środków do życia. Okrojona jeszcze emerytura. Nie mieliśmy na, na chleb. Tak.
Może ojciec nie chce o tym powiedzieć, więc powiem jak. Ściągał grzejniki ze ściany i oddawał na złom, żeby mieć na chleb.
Proszę Państwa, od tego momentu upłynęło trochę czasu. Jak Pan teraz widzi, Państwo widzą te ostatnie wydarzenia. No wam nikt wtedy na rękę tak zwaną nie poszedł, niczego nie umorzył, tak? Ale jak teraz jest?
Chciałem powiedzieć, że walka się jeszcze nie skończyła i na każdym kroku są stawiane kłody. Do dzisiaj. Całe szczęście pani Jaworowicz, że ostatnio został uchylony wyrok w sprawie przedawnienia, w sprawie powiedzmy odszkodowania i został oddany do Sądu Okręgowego ponownego rozpatrzenia.
Oprócz działalności ojca fizycznej mieliśmy też spółkę w tym samym miejscu, tylko miała swoje oddzielne biuro, miała swoje maszyny. I w momencie zamykania ojca zakładu została zamknięta spółka, która nie miała żadnych zobowiązań wobec nikogo.
Wielu z nas, jak tutaj siedzimy, było publicznymi krytykami Szeroko rozumianego aparatu skarbowego, który, jak widzieliśmy gołym okiem, niekiedy sieje terror wobec tak zwanych szaraczków, a jak podejrzewaliśmy, a dzisiaj widać, dawał łaski niektórym wybranym.
Tak. Wybranym z jakiegoś powodu bliżej nieokreślonego, znaczy już teraz bliżej określonego.
Dlatego notabene, dlatego notabene ja w zeszłej kadencji Sejmu zgłaszałem skutecznie poprawkę o wiążących interpretacjach podatkowych, dających klauzulę bezpieczeństwa poszczególnym podatnikom w trudnym systemie podatkowym. Ale ta dzisiaj...
Także w sprawach, które myśmy poruszali, pan wielokrotnie interweniował.
No wtedy niestety tych przepisów nie było.
Tak.
Natomiast ta sprawa według mnie uczy co najmniej dwóch refleksji. Po pierwsze, to nie jest tak, że lista się zamknęła, że tylko parę osób w centrali, w Ministerstwie Finansów tworzących prawo, to byli ci jedyni najgorsi, a jak Polska długa i szeroka, to żyjemy na najlepszym z możliwych światów i wszędzie jest dobrze, bo choćby te opisywane historie pokazują, że takich mikroukładzików niestety jest dalece więcej, jeszcze nie wszystkie dzisiaj, jeszcze nie wszystkie dzisiaj widać.
Bo tak niestety nie jest. Było to odbicie centrali, chciał pan powiedzieć, lustrzane.
Ale druga refleksja jest też taka, i to sobie jasno i szczerze powiedzmy, jak jest strona biorąca, to jest strona dająca. To znaczy, że jacyś przedsiębiorcy, jacyś doradcy podatkowi, jacyś podatnicy musieli zachowywać się bardzo, ale to bardzo źle. No i to jest też smutna wiedza.
Ale ta lustrzana, to lustrzane odbicie to jest krzywdzące dla większości uczciwych pracowników urzędów skarbowych i też nie przesadzajmy.
Oczywiście i to słuszna uwaga.
Czarne owce się wszędzie zdarzają.
Na sześćdziesiąt tysięcy osób zatrudnionych w aparacie skarbowym w Polsce, gdzie o konieczności istnienia takiego aparatu w państwie nie trzeba nikogo przekonywać. Możemy o jego jakości dyskutować. Tam pracuje dziesiątki tysięcy uczciwych, ciężko pracujących, zaznaczam ludzi.
I oni pewnie nie są zadowoleni, jak się używa słowa mafia.
Właśnie.
Niewątpliwie, więc przepraszamy wszystkich państwa. Nie mamy takiej intencji. Bądźmy też umiarkowani, ale no, bardzo jest trudno oddzielić ziarno od plew.
No od tego jest prokuratura, od tego są sądy, także też nie przesadzajmy.
I
Ale akurat do mnie trafia e, często e, wiele takich doniesień, gdzie drobny przedsiębiorca jest nękany przez Urząd Skarbowy. Onże uważa, że jest to działanie celowe, zwraca się powiedzmy o ochronę do prokuratury, dostaje odpowiedź albo negatywną, albo tak państwo w ogóle.
Jak patrzę na was z całą sympatią, to wyglądacie mi jak rada nadzorcza tonącego Titanica, która mówi, tam ludzie już toną, i mówi, żeby orkiestra grać dalej, nic się nie stało. My tam, my to, my,
muszę wziąć w obronę moich gości. Nie tylko Titanic.
Nie.
nie, nie, ale wy te,
Titanic jest ratowany, no ratowany jest.
Poeta mówi, słuchamy.
nie, ale my te dziury wyłapiemy i tak dalej. Natomiast jest jedna rzecz, która mnie zastanawia. Jak jest problem prawny. Jak ktoś ma pretensje o złe działanie urzędu podatkowego, no to powinna być jakby miejsce, w którym toczy się sprawa sądowa, a do tego czasu decyzje urzędu są zawieszone.
Postępowanie i są niby takie.
Przecież rzecz polega na tym, że oni bankrutują dlatego, że, urzędy, że decyzje nie są zawieszone.
To,
I co z tego, że oni dojdą?
że się ktoś pomylił, a później ten po pokrzywdzony wygrał w sądzie, kiedy już dawno firmy nie ma.
No, ale, ale ich i dawno nie ma i poza tym nikt za to im nie
Tak jest.
To jest prawda, to jest
zwróci pieniędzy.
Święte słowo,
prawda, to jest prawda.
Prawo podatkowe jest jedynym prawem administracyjnym, w którym decyzje są wykonalne, nawet jeżeli nie są prawomocne.
święte słowo.
Jak Urząd Budowlany wydaje decyzję o rozbiórce domu, którego dalsze stanie grozi katastrofą budowlaną i śmiercią ludzi, to jeżeli chce, żeby rozbiórka była natychmiastowa, musi wydać klauzulę natychmiastowej wykonalności.
Mało, te, mało tego
Bo jak jej nie wyda, to ona nie jest wykonywana natychmiast.
To on będzie miał.
W przypadku decyzji podatkowych jest inaczej. One są wszystkie wykonywane z mocy prawa. W związku z powyższym fiskus bardziej ceni sobie swoje własne pieniądze niż życie obywateli.
i wiele...
Dyskusja jest gorąca, jak zapowiadałam, ale wróćmy do źródeł tego nieposłuszeństwa obywatelskiego przeciwko mm, wszechwładzy urzędów podatkowych. Wszystko zaczęło się w Cieszynie. Proszę zobaczyć.
My wszyscy nie jesteśmy przeciwko fiskusowi generalnie, ale jesteśmy przeciwko nieludzkiemu traktowaniu przez Urząd Skarbowy w Cieszynie. To być nie może.
Zadłużyłem się u dostawców dlatego tylko, że nie było jeszcze żadnej decyzji, nic, a już mnie zajęto wszystkie konta w bankach, nawet w bankach zagranicznych, dlatego, że w urzędzie zaginęły moje deklaracje vatowskie.
Tu mi pisze teraz, przedwczorem, że ja z dziewięćdziesiątego piątego roku V A T u nie oddałam. A ja nie byłam we vacie w ogóle. Dopiero od dziewięćdziesiątego szóstego, więc skąd oni to wzięli?
Pani naczelnik ma prawo nas karać za błędy. Popełniamy, trudno, ale ta kara musi być współmierna. Przecież nie może ta pani płacić na dzień dzisiejszy osiemdziesiąt tysięcy, chociażby sprzedała wszystko, to i tak ta kara nie jest zapłacona. To jeżeli my dzwonimy do urzędu przyległego, do Bielska i pytamy się za tą samą sprawę, ile wynosi kara? trzysta złotych.
Ja miałem posiłki regeneracyjne w restauracji, je wydawałem i one są zwolnione z podatku V A T. Napisałem w rubryce, gdzie jest procent V A T-u, gdzie się pisze, zrobiłem kreskę.
I co za tą kreskę było?
He, co za tą kreskę? Z tego mi tytułu przyznano dwadzieścia dwa procent V A T-u do płacenia, bo powinienem był napisać Z W, czyli zwolnione.
Tak było, proszę Państwa, przed czterema laty. Wy y, zaczęliście od prezentacji nieposłuszeństwa wobec jednej pani prezes urzędu i później się posypało.
Naczelnik.
I co dalej było?
Pani naczelnik została po dwóch latach y, odsunięta od y, decyzji wobec podatników.
Czyli wygraliście Państwo.
No, połowicznie
Pana żona, pana kolegi żona nawet wchodząc do tej pani naczelnik chciała wyskoczyć przez okno.
chciała wyskoczyć z okna, ale wygrana jest połowicznie, ponieważ problem polega na czym innym.
Z desperacji mianowicie pani, pana małżonka.
Ministerstwo, tak, ministerstwo złamało prawo, powołało stan, funkcję trzeciego zastępcy. Pani dalej jest w urzędzie i to skutkuje pewnymi to skutkuje tym, że jej zwolennicy w urzędzie dalej, mimo heroicznej pracy obecnego naczelnika, pracują tak, jak ich nauczyła. Ja na przykład